Dzień dobry wszystkim, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Kochani, kochani, kolejny dzień, kolejny vlog przed nami. Zauważyłem, że ostatnio w filmach zawsze na początku, kiedyś się tylko witałem. Dzień dobry, bla, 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 koniec. A teraz zaczynam się tłumaczyć z jakichś rzeczy. W sensie nie, że źle tłumaczyć, tylko tłumaczę jakiś tam najbardziej popularny komentarz, najczęstsze zadawane pytania i to mi odpowiada, bo zawsze mogę się troszeczkę odnieść do poprzedniego filmu, żeby zacząć kolejny. To jest taka jakby naturalna kolej rzeczy. Ostatnio powiedziałem w filmie, że piłka leży po stronie naszej projektantki i czekamy i co do dokładnie chodzi, ponieważ dużo osób napisało, ale o co w tym zdaniu chodzi? Dlaczego projektantka? No przecież to logiczne, bo projektantka robi projekty, prawda? I na to się czeka, ale tak już szczegółowo na jakim planie, na jakim etapie jesteśmy. Po pierwsze, mamy już układ naszego domu końcowy, bo na początku dostaliśmy tych układów 6-7. Mogliśmy zdecydować, czy chcemy tutaj drzwi, czy chcemy łóżko tutaj, czy może ścianę burzymy, czy tutaj jest wejście, czy tam jest wejście. Różne takie pierdółki, ale naprawdę jak było 7 opcji, to głowa parowała. Narożnik, może tak, a telewizor, może na tej ścianie, a może na tej ścianie. Nie wiedzieliśmy dokładnie, ale teraz już wiemy, mamy jeden układ. Angelika dzisiaj wysłała wszelakie inspiracje, jeśli chodzi o wykończenie i nasza projektantka robi nasz dom. I to nie jest tak, bo ktoś może teraz pomyśleć, to zanim, jak ona dopiero ma układy, to ile będzie trwało to wszystko czasu. Nie, mamy wszystko w super tele, niesamowitym ekspresie, więc już bardzo na dniach dostaniemy projekt i cała naprzód. Jestem po mojej porannej rutynie, oczywiście kąpiel, kremy, wszelakie mycie włosów i Dercos, szampon Dercos, po pierwsze, bo już mówiłem Wam chyba na stories jakiś czas temu, ale cały czas go używam i naprawdę pozbyłem się mojego, co prawda lekkiego, bo nie miałem za dużego problemu, ale miałem łupieżu i mało tego, ten szampon rzadko kiedy na jakieś współpracę albo na jakieś produkty, które pokazuję, rzadko jest taki feedback. Naprawdę dostałem, nie wiem, dziesiątki, z 20-30 wiadomości. O, jak fajnie, że to pokazujesz, naprawdę to jest game changer. Oprócz mojego słowa macie też słowo moich widzów. Dercos, szampon przeciwłupieżowy, robi robotę. W ogóle, bo ja takich rzeczy nie wiedziałem, parę dni temu byliśmy u trychologa, u specjalisty od skóry głowy i mieliśmy jakąś tam analizę, znaczy Angelika, ja siedziałem, patrzyłem jakąś kamerką, to wyglądało tak, że pani robiła kamerką, tutaj jeździła po głowie i widzieliśmy dosłownie na przykład jak z jednej cebulki ile włosków wychodzi, że ma być na przykład 4, a Angelika gdzieś ma tyle. Widzieliśmy to tak blisko, ta skóra głowy była jak pod jakimś mikroskopem, nie wiem jaki to jest sprzęt. Ja miałem problem z łupieżem przez pastę, bo zawsze wiecie, zawsze ja sobie, moja rutynka, suszę włosy, później biorę jakąś pastę i wcieram. To był prawdopodobnie powód tego, że miałem łupież. Skąd bierze się łupież? Bierze się on z miliona różnych sytuacji. Może to być przez stres, może to być przez problemy hormonalne, przez złą dietę, przez choroby, a nawet przez zmianę klimatu. Także jeśli ktoś ma problem i chce się go pozbyć, dermatologiczny szampon od Vichy Dercos robi robotę. Możecie go znaleźć w drogeriach Super-Pharm. Dwie wersje tego szamponu, do włosów suchych oraz do włosów normalnych i przetłuszczających się. Stosowałem ten szampon 3 razy w tygodniu Ale aktualnie dla podtrzymania myję sobie nim raz w tygodniu. Dzięki temu już łupież do mnie nie wróci, przynajmniej mam taką nadzieję. Co jest jeszcze ważne, szampon jest na tyle łagodny, ale skuteczny, że można go stosować nawet codziennie. Szybko przywraca równowagę mikrobiomu skóry głowy, a więc efekty zobaczycie dość szybko. Dajcie znać w komentarzach, czy macie ten problem. Jeśli tak, to zachęcam Was też do podjęcia walki i wypróbowania takiego szamponu. Link w opisie. Dzień dobry, domeczku. Zahaczyłem przez sklep jeszcze po drodze. Zobaczcie, jakie sobie fajne jedzonko kupiłem. Chłodnik, taką zrobiłem sobie ucztę. Do tego łosoś, malinki, no i woda. Po pierwsze zjeść posiłek, po drugie mam tutaj pewne spotkanie z człowiekiem, który będzie coś robił. No nieważne co, to jest ważne, ale nie dla was, więc nie będę na razie drążył. W każdym razie mamy spotkanko, takie na razie zwykłe spotkanie. Nic nie robimy, tylko spotkanie. I ostatnia rzecz, nie zrobię tego dzisiaj, ale przywiozłem kosiarkę, ponieważ jutro czeka mnie wielka misja. Tylko tyle wam pokażę. <laughs> No jest nieźle, ale mimo wszystko, mimo że ta trawa jest tak wysoko, to przypomina mi to dzieciństwo na wsi, <laughs> jak jeździłem sobie do babci. W każdym razie jutro już tego nie będzie. Wtedy jak już trawa będzie dosyć krótka, taka naturalnie krótka, bo... A może tak nagram, bo faktycznie jest echo. Jak będzie już naturalnie krótka, bo wiadomo, no troszeczkę tutaj zapuściliśmy, ale to specjalnie, no tak jak mówiłem, zaczynamy, no to jak zaczynamy, to zaczynamy od teraz. I jutro czeka mnie właśnie taka robota. Przywiozłem kosiareczkę, przywiozłem wszystkie potrzebne rzeczy. No, ptaszki. Słyszycie ptaszki? Czemu przestałem śpiewać? O! Oficjalnie pierwszy posiłek w nowym domu uważam za otwarty. Tutaj będzie sypialnia, wiadomo. Tutaj jakaś tam jeszcze kombinacja ze ścianą. Wszystko będziecie dowiadywać się, jak będziemy robić. W każdym razie wchodzimy i tu jest garderoba Angeliki. Tu będzie wielka, fajna garderoba Angeliki. No i gdzie ja mam ubrania, prawda? Otóż moje ubrania, idę sobie, wychodzę z sypialni. Mijam łazienki, mijam pokoje. Wchodzę do gościnnego pokoju, nie dla Charlie, gościnnego i tutaj będzie moja wielka szafa. I ktoś się spyta, o dlaczego nie jesteś razem z Angeliką w sypialni? Bo ja nie chcę, bo ja wstaję wcześniej, jeśli ona chce mieć fajną garderobę, a ja wstaję wcześniej, tak jak teraz, muszę wtedy tą szafkę otwierać, żeby Charlie czy tam Angelika się nie obudziły. A ja w tym domu będę wychodził sobie w szlafroczku, który będzie leżał obok mojego łóżka, wisiał. Będę sobie szedł i tutaj jak panisko Będę sobie wybierał wszystko, co tylko mam ochotę, każde rzeczy. Łazienka tutaj też będzie, więc nie będę musiał tego robić w sypialni. I tak to właśnie widzę, tak widzę moją poranną rutynę. Gorąco. Wrzuciłem sobie w ogóle malinki do wody, żeby nie zmarnować, bo już mi się nie chciało jeść. Jak jest tak gorąco i sobie pomyślę, że już za rok, w sensie w grudniu, ale że za rok w takiej temperaturze będę sobie latał tutaj po podwóreczku, to szok. Wszystko załatwione, wszystko ogarnięte. Jadę do domu, bo muszę się przebrać, gorąco strasznie. Ten pył, wiecie, w domu jest taki, kurde, ja mam taką psychodeliczne uczulenie na to, czyli jak gdzieś tu, czy gdzieś jest kurz, to nie jestem uczulony, ale tak od razu jestem, czuję się brudny, niefajnie, więc fajnie, ale nie fajnie. Halo, dzień dobry. Tak, moja córcia jest niegrzeczna, mhm. Tak, trzeba ją zabrać do więzienia z zaostrzonym rygorem. Gdzie tylko raz dziennie jest ciasteczko? Mhm, tak, ale raz dziennie tylko, to się nie śmiej. Jest tylko woda, nie ma żadnych herbatek od mamusi i nie ma żadnych bajek. <laughs> Idziesz do pierdla. <laughs> Nie będzie czego?
Bajek.
Bajek nie będzie i czego jeszcze?
Cukierków.
Żadnych?
Żadnych.
Obiecujesz?
Obiecuję.
A zaczniesz się uczyć i czytać książeczki? A z matematyki na kartkówkę się nauczyłaś?
Tak. Umowa, tatku.
Głośno ma być.
Umowa, tatku!
Dziękuję. A gdzie idziesz? Gdzie idziesz? Ale nie jesz. Tylko spojrzysz sobie.
Dobra, ty idź na kanapę.
<laughs> Na kanapę mam iść?
Tak, zaraz tu przyjdę.
Tak? Ale nie będziesz brała nic?
Nie.
Obiecujesz?
Obiecuję.
Ale nie weźmiesz żadnych cukierków? Obiecujesz?
Obiecuję.
Co było? U?
Umowa!
Dobra, to ja idę, ufam ci. Kamera jest wyłączona. Na pewno nie będziesz jadła?
Na pewno.
Dobrze.
Zaraz ja tylko ruszam sobie warkoci.
Dobrze, dobrze. Ale nie bierzesz nic?
Co?
Nie bierzesz nic? Nie bierzesz nic, powiedz?
Nic.
To dobrze. Wzięłaś coś?
Nic nie mam.
Nic nie masz?
Nie.
Na pewno nic nie wzięłaś? Pokaż rączkę. Aha, a drugą? A w drugiej co masz? A jeszcze raz tamtej? No dobra. Okej.
Tak sobie będziesz siedziała? Co masz w ręku? <laughs> Co masz w ręku, pytam się. No powiedz. A gdzie idziesz?
Tam, do mojego tutaj.
Aha, dobra.
Zjadłem czekoladkę.
Pójdziesz do pierdla, zobaczysz.
Ja nie zjadłem wody.
Dla małych dzidziusiów są takie więzienia i będziesz tam siedziała i nie będzie bajów, nie będzie nic. Rozumiesz?
<laughs>
Buziaka dawaj szybko chociaż, słodkiego.
Ja wiem, jest.
<laughs> Jakie śmieszne. Jeszcze zjesz czekoladkę. O, po moim tutaj. Wiesz czym? Nie powiem czym właśnie, bo brzydko. Ile to jest 1 plus 1?
1, 1, 2.
Popatrz mi w oczy, szczerze. Masz cukiereczka w buzi?
U, A.
A zjadłaś przed chwilą? Zjadłaś przed chwilą cukierka?
Nie.
A zjadłaś przed chwilą czekoladkę?
Nie.
A co zjadłaś przed chwilą?
Makaron.
<laughs> Kocham cię, ty jesteś taki kombinator, ale nie kłam taty, proszę. Nie kłamuj, tatunia, dobra? Kocham cię.
Kocham cię.
Razem to powiedzieliśmy w jednym momencie. Ja też cię kocham.
Co?
Co?
A ja jestem słońco.
Co jesteś?
Jestem słońco.
Słońce? Ty jesteś z boju.
Ja jestem słońco. Widzisz, jak jestem słońco? Jestem słońco.
Widzisz siebie w moich oczach?
Tak, jestem słońce. Czemu ty nie masz mecz?
Czemu nie gram meczu? <laughs> Haha, córeczko, patrz, patrz, pach, już gram.
Robiłam zakupy dla całej rodziny. Dla dziecka, dla siebie i dla męża.
Tak.
Zaraz ci pokażę, co ci kupiłam fajnego. Jesteś ciekawy?
Tak, a co ty robisz?
Kupiłam Juni warkocze.
<laughs> Jak z tego, jak się nazywa ten niebieski film, niebieskie postacie? Zapomniałem.
A ja
Awatar.
Awatar?
mam dwa kolory.
Pokaż, pokaż. Zawstydziłaś się? Pokaż.
Ale masz warkocze długie!
Mam dwie kolory.
<laughs> A jakie to kolory są?
Boże. Ja mam dwie kolory. Mam fioletowe i białe.
Tak jest, pięknie.
Wow, warkocze! Popatrz, mama ci jeszcze kupiła takie pierścionki. Pierdzionki. <laughs> Fajne? Dla ojca kupiłam koszulę.
Jest, jest. O kurde.
Znaczy się sweterek taki.
Koszulkę. <laughs> Szukałeś słowa?
Koszulkę.
Dzięki! To masz brudne ręce, proszę nie dotykać.
Proszę szybko przymierzyć.
Zaraz, zaraz, dobra, no.
Musisz wszystko przymierzyć i pokazać na kamerze, co ci kupiłam.
Dobrze. Dobrze.
Ci też taką bluzeczkę.
Fajne, no.
I do tego są spodenki, taki komplet plisowany.
O, ja chciałem komplety teraz na sezon, dobrze.
Tylko że kupiłam ci dwa rozmiary, bo jesteś chudodupiec, więc kupiłam ci S i M.
8-6 na budziku.
No właśnie, dlatego kupiłam też, ale wydaje mi się, że mogą być też te S-ki.
Dzięki, pomocniku, brudna jesteś, na tarasie byliśmy.
Dobra. Fajna, nie? Kupiłam ci też, słuchaj, bluzeczkę.
No bardzo ładną.
Taką w Massimo Dutti, ale wzięłam ci dwa rozmiary, bo nie wiedziałam, który. <laughs> Więc po prostu Tak.
Ale da się oddać, w sensie paragon, dobrze.
Więc masz takie dwie do przymierzenia. I jeszcze ci kupiłam, kochanie, taką w Massimo Dutti.
Kurde, czymże sobie zasłużyłem?
Takie ładne, widziałam, chciałam ci zrobić prezent. Ładnie? Musisz to wszystko przymierzyć teraz.
Dziękuję, no pewnie.
A w ogóle tą bluzeczkę mierzył taki pan i to już było ostatnio na sklepie MK. I czekałam, aż skończy mierzyć. W tym samym czasie tam chyba mama, albo nie wiem, kto to był, tego pana powiedziała, że oglądała Azję Express, więc pan ci oddał tą bluzeczkę, bo jednak na nim źle leżała.
Ale myślisz, że na mnie będzie dobrze?
Nie wiem, oddamy najwyżej.
Ma się żonę.
Meliski pachnące mama kupiła, powąchaj. Powąchaj, tata.
Pachną naprawdę? O kurde, a czemu one tak pachną?
Pachną!
Ale ładnie.
Zaprzymierzymy? Dawaj nogę. Kładę.
A czemu one tak pachną? Te wszystkie te meliski tak pachną?
Tak, no. Zakładamy pierścionki, pierdzionki.
A ja podobne zamówiłem, wiesz, na Ipanemie ostatnio.
Tak?
No.
Bo to jest taki model, on też się będzie rozciągać z tego.
Nie, dobra.
Właśnie mi się podoba, wiesz kto to jest teraz?
Bo ja chodzę w dużych rzeczach.
Styl old fashion. Ale widzisz, jaki jesteś.
No i weź przejdź się, tak? Przejdź się tak, że niby mijasz mnie, no. Ja się siedzę.
No, wyglądasz bardzo ładnie.
Zagadałabyś, tak?
Bardzo. Super wygląda.
I co byś powiedziała? Tak pierwsze słowo.
O kurwa. <laughs> Wypikaj to. Ty faktycznie, kurde, przytyłeś.
8, 6, pa, po, po.
Ale dobrze. Tak? Nie potrzebowałbyś większej.
Nie, nie. Idziesz?
A jaki to? Wow, iła.
<laughs>
<laughs> Pokaż się. No i co?
Ty mnie chcesz ubierać tak już na takiego dziada.
W ogóle ja lubię cię takiego. Ja nie lubię cię właśnie w takich różowych, takich śmiesznych. To dla mnie wyglądasz jak... Ty masz taki potencjał, ty tak jesteś ładny, przystojny. Ty w tym wyglądasz super niż takich różowych. Wyglądasz jak macho.
Ale to nie chodzi o kolor chyba.
Wyglądasz po prostu tak, że Jezus Mario. Do końca życia cię nie opuszczę. <laughs> Jeszcze ci muszę w te mokasyny wpisać.
Nie, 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 żadnych mokasynów w życiu.
Wiesz,
No dawaj, no przecież ja już gram.
A. No. Ale cię żona ubrała. Lepsze rzeczy znalazłam dla ciebie niż dla siebie.
Czyli co?
No zajebiście. Proszę bardzo.
Tak?
Chyba. Wstań. Pokaż, bo ja muszę zobaczyć, jak ty... Wstawaj do góry. Ale nie, masz gacie założyć, bez tego nie przejdę. Nie, zobacz, nie oprę się.
Nie oprzesz się? To dobrze.
Nie.
<laughs>
Załóż, proszę przymierzyć. Najpierw mi te M-ki. Bardzo ładnie. Very nice. Zadowolony jesteś?
Tak.